Czy wiesz, ile powinien wynosić czas zasypiania u dzieci? Według badań jest to czas między 12 a 26 minut, chociaż według niektórych źródeł wynosi on około pół godziny, u dorosłych zaś między 10 a 20 minut. Fachowo czas zasypiania nazywa się latencją snu. Według Amerykańskiej Akademii Medycyny Snu latencja snu wynosząca poniżej 8 minut u dorosłych może świadczyć o bardzo, bardzo dużym zmęczeniu albo o problemach natury medycznej. Rodzice często mówią mi: Pani Doroto, nie mamy żadnego problemu z zasypianiem na wieczór, na noc u naszego dziecka. Problemem są jedynie nocne przebudzenia, których jest mnóstwo. Kiedy pytam, ile wynosi czas zasypiania dziecka, ile dziecko potrzebuje czasu, żeby zasnąć, zazwyczaj rodzice odpowiadają mi, że to jest bardzo szybko, kilka minut, a czasami natychmiast. Taki szybki czas zasypiania właśnie może świadczyć o bardzo, bardzo dużym zmęczeniu, przez co paradoksalnie dziecko może budzić się więcej razy w nocy, może się budzić nawet w ciągu pierwszej godziny z dużym krzykiem albo z płaczem, może się budzić po pierwszym cyklu snu, czyli w ciągu 2 godzin od zaśnięcia również z krzykiem lub płaczem. Przebudzeń w nocy może być więcej niż zazwyczaj i na dodatek dziecko rano może wstać szybciej niż zazwyczaj. Jak w takim razie wykorzystać wiedzę związaną z latencją snu w praktyce? Zapamiętaj, że jest to czas wynoszący około 30 minut. Dziecko, kiedy zasypia, jeszcze nie śpi, także czas zasypiania jest jeszcze czasem aktywności. Więc połóż dziecko odpowiednio wcześniej, aby nie doprowadzić do przemęczenia. Jeśli więc widzisz, że Twoje dziecko zasypia poniżej 10 minut, to prawdopodobnie było ono przemęczone, stąd też mogą wiązać się Wasze problemy ze snem. Aby temu zaradzić, przyjrzyj się takim aspektom jak czy ostatnie okno aktywności nie było zbyt długie, czy miało wystarczająco dużo snu w ciągu dnia oraz czy nie położyłaś go za późno spać.